Jednak Peppa nie wydaje mi się, żeby chciała wstać. Ale się zmęczyłam. Muszę szybko powiedzieć tacie. Tato, tato, tato! Tato, tato, tato! <laughs> O mały włos, a dzisiaj byś zaspała na ten swój sprawdzian. <laughs> Jest piękny, słoneczny dzień. W domku świnki Peppy wszyscy już są na nogach. Jednak ktoś jeszcze smacznie śpi. A kto to? To świnka Peppa. Halo, a czemu jeszcze śpisz? Mm, jak dobrze sobie tak jeszcze trochę pośpię. <laughs> O. Świnka Peppa ziewnęła i odwróciła się na drugi bok. W salonie tata świnka ogląda swój ulubiony film. <laughs> Zaśmiał się, a następnie zapytał się mamy świnki. Mamo świnko, kiedy będzie śniadanko? Już jestem taki głodny. Mama świnka w kuchni robi pyszne śniadanko dla wszystkich domowników. Odwraca się do taty i mówi: Śniadanie będzie za chwilkę i już właśnie kończę. Będzie coś specjalnego. Podekscytowany George nie może się doczekać, żeby zobaczyć, co mama szykuje na śniadanie. Mamo, mamo, powiedz, co będzie na śniadanie. No powiedz, powiedz, tak bardzo w brzuszku mi burczy. Musisz chwilę poczekać, George. Idź lepiej obudź świnkę Peppę, bo jeszcze zaśpi do szkoły. Dobrze, mamo, już biegnę. Mama świnka kończy śniadanie, a George czym prędzej chce obudzić świnkę Peppę. Ach, muszę szybko ją obudzić, mówi George i próbuje czym prędzej wchodzić po schodach. Jednak jest bardzo mały, dlatego bardzo wolno mu to idzie. Och, ciekawa jestem, kiedy ja tak szybko urosnę. Kiedy dostał już się do pokoju, postanowił szybciutko obudzić Peppę. Peppo, Peppo, wstawaj! Peppo, Peppo, wstawaj szybko, bo spóźnisz się do szkoły! Mówi George i próbuje obudzić Peppę. Jednak Peppa nie wydaje mi się, żeby chciała wstać. Odkręca się na drugi bok i mówi: O, George, powiedz mamie, że ja dzisiaj nie idę do szkoły. Mm, tak dobrze mi się tutaj śpi. O, o nie, mama świnka nie będzie zadowolona. Idę szybko jej powiedzieć. Powiedział George i szybko biegnie do kuchni. Dużo łatwiej mu się schodzi po schodach. Hopla, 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 hopla. Mamo świnko, mamo świnko!
Słucham cię, kochanie. Obudziłeś Peppę? Tak, tak, ale ona powiedziała, że dzisiaj nie wstaje. Za dobrze jej się śpi. Mama świnka bardzo się zdziwiła, ponieważ świnka Peppa nigdy tak się nie zachowywała. Zawsze była pierwsza przy śniadanku. Postanowiła, że powie George'owi, żeby poszedł ją obudzić jeszcze raz. George, proszę, pójdź jeszcze raz, obudź Peppę. Możliwe, że coś jej się przyśniło. Obudź ją jeszcze raz, niech zejdzie na śniadanie. Dobrze, mamo. I George szybciutko skakuje po schodach, żeby obudzić świnkę Peppę. Tym razem dużo szybciej mu idzie. Peppo, Peppo, wstawaj, już jest śniadanie, zaraz zaśpisz do szkoły. Mama kazała cię obudzić. Peppo! Peppa nic nie powiedziała, tylko odwróciła się na drugi bok. George nie wie, co teraz ma zrobić. Mama kazała obudzić świnkę, ale Peppa nie chce wstać. Hmm, myśli George i chodzi po pokoju. No i co ja mam teraz zrobić? Peppa nie chce wstać. Muszę ją jakoś obudzić. Wiem, pójdę po tatę. Tata na pewno coś wymyśli. Po raz kolejny George zbiega po schodach. Bardzo się zmęczył. Schody są bardzo duże, a George jest taki malutki. Uff, ale się zmęczyłem. Muszę szybko powiedzieć tacie. Tato, tato, tato! Tato, tato, tato! Tak, słucham cię. Co się stało, George? No bo tato, bo świnka Peppa nie chce wstać. Ja ją budziłem, a ona nie chce wstać. Ona się spóźni do szkoły. Ojej, co się stało? Peppa zawsze była pierwsza przy śniadanku. Mówi tata i idzie do jej pokoju. Ja tutaj zostanę, bo się trochę zmęczyłem. Poglądam sobie może telewizję. Mówi George i siada na fotelu. Hmm, ciekawe, czy tata obudzi świnkę Peppę. Hmm. Tata bez żadnego kłopotu wchodzi po schodach do pokoju Peppy. I widzi, jak Peppa dalej śpi. Peppo, Peppo, wstawaj, zaraz się spóźnisz do szkoły. Już jest bardzo późno. Wstawaj, wstawaj, śniadanie czeka. Powiedział tata, a Peppa odwróciła się na drugi bok i powiedziała. Tatusiu, jeszcze chwilkę, tak dobrze mi się śpi. Ale Peppo, nie zdążysz do szkoły. Wstawaj szybko, mama już zrobiła śniadanie. Natychmiast. Powiedział tata i zszedł na dół. Chyba przyszedł czas, żeby świnka Peppa w końcu wstała. Wstała, przeciągnęła się o! I poszła do łazienki się umyć. Musi najpierw umyć buzię, a później wyszczotkować dokładnie zęby. Gotowa! Powiedziała świnka i pobiegła szybko do kuchni. Jednak w kuchni nikogo nie było. W salonie też pusto.
Wszyscy siedzieli w jadalni. Chodź, Peppo, szybciutko, zaraz będę podawała śniadanie. Nie możesz się dzisiaj spóźnić do szkoły, powiedziała mama i poszła do kuchni. Przepraszam, ale tak dobrze mi się spało, nie chciało mi się wstać. Kiedy będzie śniadanie? Tak bardzo mi w brzuszku burczy. Peppo, powiedz mi, czemu tak długo dzisiaj spałaś? Zawsze wstawałaś jako pierwsza. Tato, ja dzisiaj mam sprawdzian i ja się uczyłam do późna i, i nie wiem, kiedy zasnęłam z książką. <laughs> O mały włos, a dzisiaj byś zaspała na ten swój sprawdzian. <laughs> No tak, następnym razem muszę się zacząć trochę szybciej uczyć. <laughs> Śniadanie gotowe, powiedziała mama i nakryła szybciutko stół pysznościami. Mama przygotowała tacie ulubione danie na śniadanie, czyli gotowaną parówkę. Peppa dostała pysznego precelka, George dostał przepyszną babeczkę i jabłuszko, a mama przygotowała sobie ulubioną sałatkę. Wszyscy więc się bardzo zajadali, a śniadanie bardzo im smakowało. Jak już wszyscy zjedli i byli bardzo najedzeni, nadszedł czas, żeby świnka Peppa poszła do szkoły. Mama mówi: Peppo, idź po swój tornister, zaraz będzie autobus. Kiedy świnka Peppa poszła się szykować do szkoły, George razem z mamą sprzątnęli ze stołu. Mamo, mamo, a kiedy ja pójdę do szkoły? <laughs> George, jeszcze jesteś za malutki, przyjdzie na ciebie czas. Na razie chodź, pomożesz mi pozmywać. Dobrze, mamo, powiedział George i podążył za mamą. Po Peppę podjeżdża autobus szkolny. Truka, ale Peppa nie wychodzi. Kierowca czeka jeszcze pięć minut i zaczyna odjeżdżać. Nagle pojawia się Peppa. Chwilkę, chwilkę, panie kierowco, proszę czekać, proszę czekać, jeszcze ja, jeszcze ja. Na całe szczęście kierowca jeszcze nie odjechał. Peppa na całe szczęście zdążyła i pojechała do przedszkola. Mamo, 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 a co by się stało, jakby Peppa nie zdążyła do szkoły? Nie zdążyłaby na sprawdzian, na który tak bardzo się spieszyła i dostałaby złą ocenę. Dlatego co, George, trzeba robić? Wcześnie wstawać! Jej!
<laughs> Tak, George, dobrze mówisz. Zaśmiała się mama świnka i zaczęła zmywać naczynia. Ale czy świnka Peppa dostanie dobrą ocenę w szkole? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Pa, pa!